Kostka Rubika firmy MoYu. No, Skewb firmy MoYu. Przychodzi do nas w pudełku. No, oczywiście Felixa musieli wcisnąć. Tu mamy okienko do wglądu na kostkę. No i jak tą kostkę by jakiś początkujący, no bo dla zaawansowanych nie robi to jakiegoś wrażenia. Tak wygląda to interesująco. No ale tylko dla początkujących, na zaawansowanych takie bajery już nie działają. Ech. Kłopot. No. Ciap. Ech. Tak, z tyłu mamy budowę klocka. Tutaj były dane osobowe osoby, tutaj były dane osobowe osoby, od której zakupiłem tą kostkę. No i nie chciałem, żeby tak bezpośrednio reklamować. No. Jest to kostka firmy MoYu. Kostka sama w sobie przeskakuje, z tego co wiem, mniej niż kostka Rubika Lanlan, ale no nie jest tak źle. Kostka jest najlepszym skiubem, nie licząc skiuba firmy Mofange. No, firma Mofange ogólnie teraz wyszła z przytupem na rynek speedcubingowy. Produkuje najlepsze kostki na razie. Nie wiadomo, czy wymyślą coś lepszego MoYu, czy może jacyś inni producenci. Może Dayan wypuści nowego Dayana. Tak, polecam ogólnie Dayana Zhanchi, bardzo fajna kostka. No. Kostka Rubika, no w sumie Skewb, jest bardzo fajny. No, pokazałbym wam tu, jak odcienie kontrastują, ale nie bardzo wiem, jak to zrobić. Czekajcie. Tak o dwa i tak o dwa. No nie, nie pokażę wam. Niestety, ale możecie mi wierzyć na słowo, że kostka naprawdę chodzi fajnie. Jeśli ktoś nie chce kupować Skiuba Mofange, no bo i bawił się tym na zawodach na przykład, albo jakiś kolega mu dało poukładać i mu się nie spodobał, Skewb MoYu jest dla takich osób. Możecie mi wierzyć na słowo, że naklejki na kostce kontrastują bardzo dobrze. Nie ma kłopotów z odróżnianiem ich podczas szybkiego układania, jak to bywa w kostkach na kolorowym plastiku. Bo mam taką jedną kostkę, w której mam kłopot z odróżnianiem kolorów podczas szybkiego układania. Przepraszam, telefon mi coś tutaj wariuje. Ja dokończę solwa. No. Pokażę wam teraz budowę tej kostki.
Oj, dostać się do środka. To zawsze był kłopot. O! Dobra, jesteśmy w środku. Tak wygląda wnętrze Skewba. Jest trochę brudny, wypadałoby go umyć. Tutaj jest moje logo. No, przekręciło się. A nie, jest ok. Dobra, to jest moje logo. Tak wygląda klocek. Klocek można rozczepić i wyjąć kulki, tylko trzeba rozkręcić go na części pierwsze. Center capy są tutaj. Tak. No. Także Skewb też ma śruby regulacyjne, jakby niektórzy mieli wątpliwości. Też można go dostosować do własnych upodobań. No i naprawdę, na przykład to, element, ten tutaj. Skewb od Lan Lana nie posiada tego elementu, co jest dość dziwne, bo zazwyczaj Skewby mają. Tak, teraz postaram się złożyć Skewba i powiedzieć wam o nim coś jeszcze. O! Skewb, no jak Skewb, troszkę ścina, biednie, gorzej niż Skewb od Mofange. Ogólnie używam tego Skewba tylko do rozgrzewki, ale mogę go polecić każdemu. No, zaawansowanym bardziej doradzałbym Skewba Mofange, ale na początek możecie sobie kupić takiego Skewba. I wbrew pozorom, ta kostka jest najłatwiejszą kostką z tych, które znam. Wystarczy, do ułożenia tej kostki wystarczy tylko jeden algorytm. Tak? Niektórzy mówią, że dwójka, no ale do dwójki trzeba dwóch. A tutaj wystarczy jeden. No i troszkę umiejętności. Oczywiście na początek będziecie mieli kłopot z opanowaniem, jak to się rusza, więc mam dla was pewne rady. Ścianki ruszają się na ukos. Tak? Tak na ukos. Tak nie ruszają się tak jak w trójce, tak. Ani tak, tylko na ukos, tak? Widać? No. No i to byłoby na tyle. Cześć!